Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z halloweenową premierą. Jest to zdrapeczka Super Vabank, tak się prezentuje. Jest to zdrapeczka za dwa złote, w której można wygrać aż pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Kupiłam trzy sztuki z numerkiem dwa, trzy oraz sześć. Szczerze mówiąc, były to trzy ostatnie sztuki w, w pobliskiej kolekturze, więc nie wiem, czy jest na nią taki popyt, czy po prostu panie z kolektury mi tylko po prostu dają tylko po kilka sztuk. No ale udało mi się dorwać kilka pierwszych numerków, więc zobaczę, co tutaj się będzie kryło w tej dzisiejszej premierze. Oprócz tego zakupiłam dzisiaj też dwie zdrapeczki pięćset do ręki z numerkiem trzydzieści dziewięć i czterdzieści. No i na cie-, dla ciekawości jedną Multiforsę z numerkiem pięćdziesiąt. Może sobie teraz, e, zostawię tą premierę na sam koniec, więc będziemy drapać od najtańszej, czyli od Multiforsy. No i zaczynam drapać. Zobaczę, co tu się będzie kryło. Jest stówka, dwa złote, dwadzieścia cztery złote, pięć tysięcy, dwa złote i dwanaście. Więc tutaj akurat ta zdrapeczka jest pusta. Teraz pięćset od ręki. I co tutaj jest? Karta, bank, monety, sagan, furgonetka, podkowa, korona, sakwa i safe. Czyli tutaj ta też jest pusta. Czas na następną. Korona, safe. O, jest banknocik, czyli już jest dwa złote zwrotu. Bank, banknot, nie, bankomat, przepraszam, portfel. O, znów mamy banknocik, czyli już są cztery złote. Super, sześć złotych. Więc, e, z tej zdrapki za dwa złote już tutaj są trzy banknociki, więc jest złotych sześć, z czego się bardzo cieszę. Łącznie wydałam na zdrapki jedenaście złotych, więc jeszcze pięć złotych, żeby sobie tutaj je odbić. Zaczynamy od numerku trzeciego, tutaj naszej premiery.
I tutaj o co chodzi? Zdrap Twoją liczbę, znajdź ją w grach od jeden do pięciu i wygraj kwotę z pola wygrana, przypisaną do danej gry. Znajdź symbol dwóch dolarków i wygraj kwotę przypisaną do odpowiedniej gry. Dobra. Czyli idziemy. Twoja liczba. Aha. Czyli tutaj jest Twoja liczba. Moja liczba jest trzynaście. I tutaj jest dwadzieścia, piętnaście i dwadzieścia sześć, osiemnaście, jedenaście i trzydzieści, dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia siedem i czternaście i dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia osiem. A co można było wygrać? Tutaj pięć złotych, dziesięć, dwa, dwadzieścia i tysiąc. Ta jest pusta. Teraz numerek drugi. Twoja liczba to dwadzieścia siedem. I pierwsza gra dwadzieścia dziewięć, druga dwadzieścia trzy i czternaście. Tutaj dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden i dwanaście. dwadzieścia osiem, siedemnaście, szesnaście, dwadzieścia dwa i piętnaście, osiemnaście, trzynaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. Więc tutaj też jest pusta. A co można było wygrać? tysiąc dwa, o, pięćdziesiąt pięć tysięcy i sto złotych. Ostatnia już zdrapeczka z numerkiem szóstym, który często jest dla mnie szczęśliwy, więc zobaczę, co tutaj się kryje. Numerek dwadzieścia cztery jest osiemnaście, trzynaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwanaście, dwadzieścia, czternaście, dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, jedenaście i dwadzieścia sześć. I do wygrania było tutaj dwadzieścia, dziesięć, dwa złote, pięćdziesiąt pięć tysięcy i pięćdziesiąt pięć tysięcy. No niestety e, premiera okazała się nietrafiona na trzy kupione zdrapeczki. E, tutaj super Vabanku są trzy pustaki, więc niestety tutaj było nic. No ale chociaż jest sześć złotych zwrotu w zdrapce pięćset od ręki, łącznie, jak jeszcze wspomnę, wydałam jedenaście złotych, zwrotu mam złotych sześć, więc jest nawet bardzo fajnie. pięć złotych na minus to nie jest jakaś tam zawrotna kwota. No a Was oczywiście zapraszam do oglądania reszty moich filmików, komentowania, obserwowania. No i zapraszam Was też na konkurs, który się odbędzie, gdy kanał dobije do stu pięćdziesięciu subskrypcji. O konkursie możecie dowiedzieć się w filmiku początkowym na kanale, takim wstępnym, więc oczywiście komentujcie, jak już wspomniałam, subskrybujcie, lajkujcie, no i bierzcie udział w konkursie. Do wygrania są zdrapeczki. No a Was dzisiaj już żegnam, dziękuję Wam bardzo. No i do zobaczenia przy następnym filmiku.